Nazywam się Waldemar Chmiel. Mieszkam tu w Ryszynie już będzie 30 lat. W podstawówce chodziłem na warsztaty, a i z Dunem jestem też. Tak z zamiłowania, bo mam zawód murarz, tynkarz. Jak ten film powstawał, Pasja, no to akurat rok wcześniej, żem namalował obraz podobny, tylko że z Jezusa tutaj, tylko że sama dłoń i gwóźdź przybity i cały bok i głowa nachylona i to krew taki, i to bardziej taki pocięty był. I rok wcześniej żem to namalował. I tylko żem co wystawił, żem od razu tam dzieciom gdzieś było potrzebne bociany. I akurat żem przeglądał. I tak mi się spodobał, mówi, no i tak w zachodzie, mówi, gdzieś słońca, w tym, mówi, to by pasowało. No i tak żem namalował akurat jego. Chciałem tylko przedstawić, jak konie pasą się. Same tylko, bo jak jest całe to, to zaraz patrzy się na całe konia i krajobraz. A to mi chodziło same tylko, żeby pasły się. Tu mam, i to chodzi szkice takie, żona to różności. I z tych szkiców niektórych dopiero obrazy się powstają. Matka Teresa, Kraków, tutaj jest. I tu taki był. O. Człowiek malował i biegł za tymi pieniędzmi, żeby to było lepiej, żeby to nie myślało się tak o tym właśnie, żeby to całe to później. No a teraz już jednak, bo mam to na internecie. Wodospad, ten był obraz w Warszawie na wystawie. To jest przesłuchanie Tatara. Miałem tam. O, moje pisanki. Skrobanki i to przeważnie religijne. Ja już akurat z tym byłem na kiermaszu. No i tak tam zostawało zawsze tam parę, ze trzy, tak o cztery, tak zostawało. A tego roku to akurat mi chyba tylko jedno chyba zostało. No, z tego roku. I bo wszystkie po prostu, niedużo, żem akurat nie robił. Też o to chodzi, jak jest ukształtowany nos, bo o to chodzi przeważnie, on dużo wyraża. Oczy to bardzo prosto, i tylko z noskiem, jak to się mówi, nos domalować, dostosować, to jest o to chodzi też, żeby później nie kształcić, bo oczy to mogą być przymrożone i otwarte, to jest różnie.